Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie jeden siedemnaście. Polecenie jest bardzo krótkie. Rozwiąż równanie. Mamy dziesięć równań. W podpunkcie A jest takie oto równanie. X minus pięć razy x dodać sześć to się równa zero. Najpierw należy określić dziedzinę takiego równania. Wszystkie działania dla dowolnej liczby x są wykonalne, więc dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych. I teraz tak. Tutaj jest jakaś jedna liczba, możemy tak sobie pomyśleć, że to jest liczba a, tutaj jest liczba b. No i to równanie ma taką formę, że a razy b to się równa zero. No to pomyślmy, kiedy iloczyn dwóch liczb wynosi zero. To jest możliwe tylko wtedy, kiedy któraś z tych liczb jest równa zero, a więc albo a będzie zero, albo b będzie zero. Możemy to zapisać sobie tutaj jako taki schemat rozwiązywania tego typu równań. Więc przechodząc do równania, napiszemy, że albo a jest równe zero, czyli x minus pięć równa się zero, albo b jest równe zero, czyli x dodać sześć równa się zero. Teraz wystarczy przenieść dwie liczby na prawą stronę i otrzymujemy już rozwiązania. X równa się pięć należy do dziedziny, więc jest rozwiązaniem. X równa się minus sześć należy do dziedziny, więc też jest rozwiązaniem. No i to wszystko. Równanie ma dwa rozwiązania. W podpunkcie B mamy takie równanie. X kwadrat minus dziewięć to się równa zero. Dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych, bo nie ma żadnych problemów, mianowników, pierwiastków. No jak możemy rozwiązać takie równanie? Wydaje mi się, że taki najszybszy sposób to byłoby przeniesienie dziewiątki na prawo i spierwiastkowanie. Pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, więc będzie x równa się trzy, ale warto pamiętać, trzeba pamiętać o tym, że tutaj jest jeszcze jedna możliwość. X to się równa minus trzy, no bo minus trzy w momencie, gdy podnosimy do kwadratu, mamy mnożenie minus razy minus, to daje nam plus, czyli wynik też będzie dziewięć. Więc są dwie liczby, które spełniają to równanie. Obie należą do dziedziny, trójka i minus trójka. To są dwa rozwiązania tego równania. Przejdźmy teraz do podpunktu C. Tutaj mamy m kwadrat równa się dwa, takie równanie. No, literka się nam zmieniła niewiadomej z x na m, ale to oczywiście nie ma większego znaczenia. Dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych. No i wystarczy spierwiastkować to równanie stronami. M to się równa pierwiastek z dwóch. dwa jest liczbą dodatnią, więc istnieje pierwiastek z dwóch, chociaż jest liczbą niewymierną. No i oczywiście jest ta druga możliwość ujemna, m to się równa minus pierwiastek z dwóch. Obie liczby należą do dziedziny, więc znowu równanie ma dwa rozwiązania.
Weźmy sobie teraz podpunkt D. X kwadrat dodać cztery to się równa zero. Dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych, nie przewidujemy tutaj żadnych problemów. X kwadrat to się równa minus cztery. Tutaj musimy się zatrzymać. Nie możemy takiego równania spierwiastkować, bo nie da się spierwiastkować liczby ujemnej. Nie ma pierwiastka z minus czterech w zbiorze liczb rzeczywistych. No i przypomnijmy sobie taką podstawową własność kwadratu liczby rzeczywistej. Kwadrat liczby rzeczywistej zawsze jest nieujemny. Nie może być ujemny, dlatego że nawet jeżeli liczbę ujemną podniesiemy do potęgi drugiej, to i tak minus nam zniknie i otrzymamy wynik dodatni. To samo dotyczy każdej potęgi o wykładniku parzystym, czyli nie tylko x kwadrat, również x do czwartej, do szóstej, do dziesiątej i tak dalej. A więc no jeżeli mamy tutaj napisane, że x kwadrat równa się minus cztery, to po prostu napiszemy od razu, że to jest równanie sprzeczne. Nie może być, nie ma żadnych rozwiązań takiego równania. Weźmy sobie w takim razie podpunkt E. Mamy tutaj równanie a kwadrat to się równa osiem a. Tym razem niewiadoma jest oznaczona literą a, ale dziedzina niezmiennie jest zbiorem liczb rzeczywistych. Ponieważ tutaj mamy osiem a, niewiadomą a po prawej stronie, więc nie będziemy tego pierwiastkować, tylko przeniesiemy sobie tutaj niewiadome na lewą stronę. A kwadrat minus osiem a to się równa zero. Teraz z kolei wyłączamy a przed nawias. W nawiasie mamy a minus osiem. No i teraz równanie przyjęło postać takiego iloczynu. Coś razy coś równa się zero. No to jak już wiemy z podpunktu a, to któryś z czynników musi się równać zero. A równa się zero lub b, czyli a minus osiem równa się zero. No tutaj przeniesiemy ósemkę, no i mamy dwa rozwiązania. zero należy do dziedziny i osiem też. Te dwie liczby są rozwiązaniami tego równania. Weźmy sobie w takim razie podpunkt F. Mamy takie równanie x razy x minus dwa, to się równa pięć razy x minus dwa. Dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. No i co? No można by było pomnożyć tutaj te nawiasy, ale może akurat nie jest to potrzebne. Przeniesiemy sobie to wyrażenie z prawej strony na lewą stronę w całości. Tak zrobimy, dlatego że chcemy tutaj po jednej stronie mieć te dwa wyrażenia, bo się tutaj w nich powtarza taki nawias x minus dwa. No to co można zrobić? Można oczywiście ten nawias cały wyłączyć przed nawias, czyli możemy napisać x minus dwa Razy i tutaj w nawiasie będzie x minus pięć. O. I w ten sposób doprowadzamy to równanie od razu do takiej postaci iloczynowej. Coś razy coś równa się zero. No to tak jak w poprzednim równaniu i w podpunkcie A możemy to rozbić na takie mniejsze równania. Będzie tak albo x minus dwa równa się zero, albo x minus pięć równa się zero. I to jest szybki sposób. Od razu otrzymujemy rozwiązania niemalże x równa się dwa, x równa się pięć. Obydwa rozwiązania, obydwie te liczby należą do dziedziny, więc są rozwiązaniami tego równania. No to weźmy sobie podpunkt G. Mamy takie równanie dwanaście x kwadrat dodać dwanaście x dodać trzy to się równa zero. Dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych i łatwo widać, że można podzielić to równanie przez trzy. Te współczynniki są podzielne przez trzy. No to zróbmy to, bo to nam jakoś tam ułatwi obliczenia pewnie. cztery x kwadrat dodać cztery x dodać jeden to się równa zero. No i ponieważ warto zawsze zauważać wzory skróconego mnożenia, no to tutaj też właśnie tak zrobimy. Rozwiążemy to nie poprzez deltę, tylko poprzez zauważenie wzoru skróconego mnożenia. Można to zwinąć do krótkiej postaci dwa x plus jeden do kwadratu. To się równa zero. I teraz właściwie można spierwiastkować to równanie, to znaczy jaka liczba podniesiona do kwadratu daje zero? No tylko zero, czyli dwa x plus jeden musi się równać zero. Teraz przenosimy jedynkę. Podzielimy na dwa, czyli to równanie będzie mieć jedno rozwiązanie. Jakbyśmy liczyli przez deltę, no to delta wychodzi równa zero, no i mamy jedno rozwiązanie. Ta liczba należy do dziedziny, jest to rzeczywiście rozwiązanie tego równania. Weźmy sobie teraz podpunkt H. X kwadrat dodać dwa x to się równa osiem. Dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. Możemy teraz przenieść ósemkę na lewą stronę. To będzie takie typowe równanie kwadratowe. Rozwiążemy je przy pomocy delty. A jest równe jeden, B jest równe dwa, C jest równe minus osiem. No to delta b kwadrat odjąć cztery razy a razy c. Uwaga na znaki, bo tutaj c jest z minusem, więc dwa minusy tutaj dadzą plus. No i delta w takim razie będzie równa trzydzieści sześć. Jest dodatnia, obliczmy sobie pierwiastek z delty, to będzie sześć. No i obliczamy x jeden, to się równa minus b minus pierwiastek z delty nad dwa a, dwa razy jeden, czyli dwa, minus osiem nad dwa, czyli minus cztery. x dwa to się równa minus b plus pierwiastek z delty nad dwa a, to będzie cztery nad dwa, czyli po prostu dwa. dwa należy do dziedziny, cztery też należy do dziedziny, no to równanie ma właśnie takie dwa rozwiązania. Weźmy sobie teraz podpunkt i już przedostatni. dwa k kwadrat minus jeden to się równa k. Niewiadoma jest oznaczona literką k. Dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych. Przenieśmy wszystko na jedną stronę. dwa k kwadrat minus k minus jeden to się równa zero. Warto podkreślić, że jak mamy równania już kwadratowe czy wielomianowe wyższych stopni, no to przenosimy wszystko na jedną stronę, żeby po drugiej zostało zero. Z reguły, no, poza jakimiś takimi prostymi przypadkami szczególnymi. Robimy inaczej niż to było w zadaniu jeden piętnaście, bo tam były równania liniowe i przenosiliśmy niewiadome na lewą stronę, a liczby bez niewiadomych na prawą stronę. Tutaj natomiast no, są już bardziej skomplikowane te równania, więc wszystko sobie przenosimy na jedną stronę, tak żeby po drugiej zostało zero. No i oczywiście obliczamy deltę. B kwadrat minus cztery razy a razy c to będzie jeden dodać osiem, czyli dziewięć. Delta jest dodatnia. Będziemy mieli dwa pierwiastki. Pierwiastek z delty to jest trzy. I teraz tak, k jeden, nie piszę x jeden, no bo tutaj niewiadoma jest oznaczona literą k. To będzie minus b, czyli jeden odjąć pierwiastek z delty nad dwa a, czyli nad cztery. To jest minus dwie czwarte, czyli to inaczej minus jedna druga. Należy do dziedziny, czyli już mamy jedno rozwiązanie. I k dwa to będzie minus b plus pierwiastek z delty nad dwa a, więc to będzie po prostu jeden. jeden też należy do dziedziny, czyli mamy drugie rozwiązanie. No i ten przykład już jest zrobiony. Został nam jeszcze jeden podpunkt. X kwadrat to się równa dwa razy x plus jeden. Niezmiennie dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych. No i teraz sobie najpierw pomnożymy ten nawias przez dwa, a następnie przeniesiemy wszystko na lewą stronę. No i ponownie delta b kwadrat minus cztery razy a razy c to będzie cztery dodać osiem, czyli dwanaście. Delta jest dodatnia, natomiast pierwiastek z delty będzie już liczbą niewymierną. dwanaście to jest cztery razy trzy, pierwiastek z czterech to jest dwa, no dwa pierwiastki z trzech. No to x jeden to się równa minus b, czyli dwa, odjąć pierwiastek z delty nad dwa a, dwa razy jeden, czyli dwa. No to wyłączamy sobie dwójkę przed nawias w liczniku i teraz możemy ją skrócić z mianownikiem. No więc wynik tutaj to jest jeden odjąć pierwiastek z trzech. No oczywiście ta liczba należy do dziedziny, więc już jest rozwiązaniem tego równania.
No to jeszcze weźmy sobie x dwa, będzie minus b plus pierwiastek z delty nad dwa a. No, jak wyłączymy dwójkę przed nawias, to skrócimy te dwójki i otrzymamy liczbę jeden plus pierwiastek z trzech, która należy do dziedziny. No i znowu okazało się, że równanie ma dwa rozwiązania. I zadanie jest skończone.